I on mi pisał: Monika, to ja, Piotrek, reżyser Królowych Życia. Na trzysta chyba tam sześćdziesiąt komentarzy, może ze dwa pozytywne były. No jak nerwy pójdą, to słuchajcie, to jest po prostu, to wtedy wszystko się może dziać. Ale ja jestem z natury przekorna i postawiłam wszystko na jedną kartę. I gdzieś tam kiedyś miałam jakiegoś Tindera, chyba jeszcze on gdzieś jest aktywny. Ja Lalunę uwielbiam i uwielbiam jej styl i uwielbiam to, jak on, ona głośno o tym mówi, że ona y, ma mieć piersi plastikowe, y, sztuczne, a żeby nie były absolutnie naturalne.
Dzisiaj ze mną nowa diabelnie boska, czyli Monika Wawrzak. Cześć, Monia.
Cześć, witam serdecznie, pozdrawiam wszystkich.
E, no właśnie, dlaczego teraz dopiero dołączyłaś tutaj? Bo wiem, że plany były, żebyś była nawet wcześniej w programie.
Tak, to już taki jest odgrzewany kotlet. Wszyscy, którzy na ten temat chcieliby się dowiedzieć, to już chyba niech sobie poczytają gdzieś indziej albo na pudelku. To, to co miało przyjść wcześniej, przyszło trochę później. Widocznie nawet lepszy jest chyba czas na ten moment, więc jest okej.
No właśnie, jak ten pierwszy dzień, kiedy Piotr Wąsiński do ciebie przyjechał?
No, najpierw były telefony. W ogóle to było tak, że um, pamiętam, jak pierwszy raz do mnie zadzwonił, może od tego zaczniemy, to ja w ogóle jakoś to tak zbagatelizowałam, nie wzięłam tego tak do siebie. Ja nawet nie zapisałam jego numeru telefonu i on do mnie dzwonił po kilka razy, a ja mam właśnie tak, że moje klientki też do mnie dzwonią, więc ja jak nie znam numeru, nie mam wpisanego, więc go kompletnie nie odbierałam. Kiedyś tam nawet chyba raz odrzuciłam i on mi pisał: Monika, to ja, Piotrek, reżyser Królowych Życia, oddzwoń. No i tak było raz, drugi, trzeci, się facet nie, nie zniechęcił i po prostu doszło do, do tego, gdzie teraz możemy właśnie mnie oglądać i, i, i fajnie jest.
No właśnie, ale jak te pierwsze komentarze, ta skala pozytywnych i tych negatywnych, jakbyś, jak ty ją, czy w ogóle czytałaś to, co piszą?
A, oczy, oczywiście, że czytałam. Wszyscy mówili: nie czytaj, nie czytaj. Ja mówiłam: dobrze, nie będę czytała, ale to tylko czekałam, jak pojawią się komentarze. Oczywiście, że czytałam. Na trzysta chyba tam sześćdziesiąt komentarzy, może ze dwa pozytywne były, także y, można by było powiedzieć, że się zderzyłam z rzeczywistością, ale od dziecka jestem przyzwyczajona do hejtów, więc y, no, na początku się nawet starałam tam komuś odpisać, ale to nie, to jest po prostu, to jest ściana, to jest ściana, to jest lawina hejtów, że nie szanuję starszych ludzi. No, nie obroniłam się nawet pierwszym odcinkiem, ponieważ wiele z tych osób, którzy mnie hejt, hejtowali, nie obejrzeli tego pierwszego odcinka. Niektórzy próbowali, ale zasnęli, bo byłam jak wisienka na torcie na samym końcu, więc no zobaczymy, może w następnych odcinkach wyjdzie bardziej pochlebnie, aczkolwiek zrobiłam największe zamieszanie i najwięcej komentarzy było akurat pod moim postem.
No właśnie, ale też w Diabelnie Boskich są też inne bohaterki. Czy miałaś okazję je poznać wcześniej, zanim wkroczyłaś w ten świat?
Ależ oczywiście, że tak. No prowadzę dwa piękne, fajne buticzki, jeden w Częstochowie, drugi w Warszawie i te piękne kobiety już u mnie wcześniej bywały, kupowały, odwiedzałyśmy się, chodziłyśmy na wspólne inwenty, więc jak najbardziej na Ile tam jest uczestniczek?
Tak z pięć?
Z pięć, no to na pięć znam osobiście dobrze trzy.
A kogo?
Lalunę, moja ulubienica, Izę Macudzińską i Julkę. Julkę.
No właśnie, Julka jest taką bardzo kontrowersyjną osobą.
Tak, tak, tak. No ja, ja raczej też takie klientki przyciągam i no nie spodziewałabym się, żeby przyszła do mnie jakaś taka nieśmiała dziewczyna zakompleksiona, tylko u mnie jak wchodzą to już konkretne klientki, pewne siebie i takie dominujące.
No też Julka ostatnio swoją właśnie aferą związaną z McDonaldem wywołała taką sporą lawinę, że jednak te osoby, mam wrażenie, które ją lubiły, przestały ją lubić. Jak ty oceniasz tą sytuację?
Myślę, że, że i doszły jej osoby, które ją i lubią, i nie lubią, ale no, szczerze mówiąc, no nie powinna tak się odezwać. A z drugiej strony gdzieś tam może próbuję ją zrozumieć, no bo no jak nerwy pójdą, to słuchajcie, to jest po prostu, to wtedy wszystko się może dziać. Sama byłam w innej sytuacji stresującej, znaczy jestem znacznie starsza od niej, więc ja bardziej to umiem wypośrodkować i jednak ugryźć się w język, ale jak sięgam pamięcią i gdybym była te dwadzieścia lat młodsza, może bym też podobnie zachowała się i nie, nie ugryzła w język. Myślę, że ona na pewno ma ogromny szacunek do ludzi, ale tutaj ją to rozwalił system, że we własnym samochodzie, w którym yy, robi, w którym podjeżdża do McDonalda, bo ona tam mówiła, że bardzo często chodzi do McDonalda, jeździ ileś razy w tygodniu, więc akurat taka przykra sytuacja ją spotkała, prawda?
No to prawda, ale też wspomniałaś o Izie.
Tak.
I Iza właśnie też ma swój butik, też ma gdzieś swoją markę odzieżową, więc czy tutaj może, tutaj macie raczej przyjaźń, czy może konflikt? Jak tutaj jest?
Absolutnie nie. Ja pierwsze zakupy, które y, robiłam, no nie dla siebie, ale do mojego butiku, który wtedy raczkował, bo to było ponad dziesięć lat temu. Ona wtedy jeszcze miała zupełnie inną kolekcję i nie ukrywam, że wolałam tą jej kolekcję taką niekonwencjonalną niż teraz y, te piękne jej dzieła sztuki, które sama tworzy, ale jest to na pewno bardziej chodliwy towar niż wtedy, który był ponad dziesięć lat temu. Więc no Iza dla mnie to taką była zawsze super seksowną, mega piękną kobietą. Z wyczuciem gustu, ona była zawsze odważna. No i nawet y, zapamiętałam, y, pamiętam, że ja miałam wyłączność wtedy na Jazz Unique w Częstochowie, gdzie duża moja konkurencja z tego samego miasta próbowała gdzieś tam ogródkami dojść też do, do niej, ale ona obiecała, że ja tylko będę. Więc yy, uczciwie, no i później tak się stało, krótko mówiąc, że jakąś inną ścieżką ktoś tam doszedł do, też do tej firmy, ale Iza absolutnie na to się nie zgodziła. Yy, no i chciałam pozdrowić Anię, która jest moją dobrą koleżankę, yy, koleżanką, a ona wie, o co chodzi.
Tak. Czyli tak naprawdę wy żeście trochę robiły razem wspólnie biznesy.
Od tego się zaczęło, tak. Ja sobie ją y, upodobałam i od niej brałam y, rzeczy i pomogła mi jeszcze w transakcji dwóch pięknych y, piesków pod tytułem Chihuahua. I ona mi to właśnie y, nawet niedawno przypominała, ale ja to doskonale pamiętałam, amnezji jeszcze nie mam.
No właśnie, a czy ty jeszcze, Monika, oprócz tych rzeczy związanych z butikami, masz jakiś inny pomysł na siebie? Bo mam wrażenie że też, że często osoby, które są w Diabelnie Boskich, mają sprecyzowany pomysł albo wymyślają go w trakcie programu.
Ja pomysłów mam bardzo dużo. Czasami mam pewne blokady i takie standardy sztywne, że nie mogę wyjść poza nawias, nad czym bardzo ubolewam. Moja główka zawsze pracowała od najmłodszych lat, wszędzie mnie było pełno. Natomiast y, pomysł na siebie mam jeszcze taki, że nie powiedziałam ostatniego zdania. Oczywiście jest to y, związane też z branżą odzieżową, modową i kiedyś y, będę na pewno miała butik w moim y, wymarzonym mieście pod tytułem ogłaszam konkurs, gdzie to może być.
No to słuchajcie, napiszcie w komentarzu koniecznie. No właśnie, a też w programie wiem, że pojawi się twój syn. I teraz, jakie on miał znaczenie w tym, że stwierdziłaś, że po prostu wystąpisz w tym programie i pójdziesz do telewizji i coś zmienisz? Bo też są um, obstawy, że takie w internecie czytałam, że podobno skończyłaś pięćdziesiąt lat, więc nie wiem, czy to prawda.
Nie, to jest kłamstwo, absolutnie nie. Ja pięćdziesiąt lat kończę dopiero dwudziestego ósmego września, także nadal jeszcze mam czterdzieści dziewięć. No i powiem wam, że no tak, no każdy, tutaj jest potwierdzenie tego, że każdy wiek jest dobry. Jak byłam dzieckiem, oglądałam czterdziestolatka, to mi się wydawało, że ten czterdziestolatek to, to już jest po prostu nic, tylko się zaraz położyć do trumny i czeka cię już tylko ostatnie na, nabożeństwo. Natomiast u mnie zaczęło się układać po czterdziestce. Po, w wieku czterdziestu lat właśnie otworzyłam swój pierwszy butik zupełnie przez przypadek, związany właśnie z tą Anią moją, której serdecznie dziękuję i zawsze będę wdzięczna do, do końca za to, że tak wyszło. Miałam pół dnia na podjęcie decyzji, czy przejmuję po niej butik w Częstochowie, czy nie. W wieku czterdziestu lat liczyłam się z tym, że raczej już, no co ja mogę jeszcze w Częstochowie osiągnąć, jaką pracę, ja już byłam wtedy raczej wiekowa, zatrudniali znacznie młodsze osoby ode mnie. No i według wszystkich wyzwań i wezwań, które były, to znaczy tak, to był okres, kiedy remontowali nam kamienicę, w środku alei zwinęli wszystkie tory, był okres tramwajowy oczywiście, więc zero dojazdu, zero jakiejś reklamy, bo były siatki muralskie. Później oczywiście jeszcze był okres wakacji i zapowiadali dwa tygodnie deszczu, a na sam koniec jeszcze ukradli mi auto sprzed bloku, które było nieubezpieczone i musiałam go spłacać jeszcze przez dwa lata. I wszystkie znaki na niebie mówiły, że absolutnie nie, ty idź do kogoś do pracy, ale ja jestem z natury przekorna i postawiłam wszystko na jedną kartę.
I to, była ta, to był ten czas po czterdziestce. I to się ciągnęło bardzo w szybkim tempie. Oczywiście we wszystkim pomógł mi mój ukochany syn, któremu będę też wdzięczna do końca życia. A co do programu, to on, jest, on był głównym motorem, bo ja mówię, synku, po co mi to? Ja już mam taki wiek i inny i tak jestem rozpoznawalna przez te moje live'y, więc po co mi to? A on mówi, mamo, idź. No i poszłam.
No właśnie, ale też mam wrażenie, że takim momentem też, o którym mówisz otwarcie, jest to, że jesteś singielką chyba, przynajmniej tak wyczytałam. No i właśnie, czy masz jakiś taki swój ideał faceta i dlaczego tak ci trudno go znaleźć?
Tak, jestem singielką. Yy, ideałów, wiecie co, ja już kurczę, teraz to już tak z tymi ideałami, to ja już trochę pokory nabrałam. Wiadomo, że jak byłam yy, parę lat młodsza, yy, to myślałam o innym mężczyźnie, dzisiaj myślę o innym, ale stereotyp zawsze jeden był. Z racji tego, że już wszyscy właściwie wiedzą, mam wrażenie, że już wszyscy, mój tata był woj- oficerem Wojska Polskiego, więc to musi być facet z dużymi jajami, konkretny, bezpardonowy, silny, taki, przy którym kobieta była, czułaby się pewna i któremu ja bym nie mogła wejść na głowę. Bo poprzedni moi partnerzy raczej to byli tacy, no, no chłopcy, chłopcy, których często ja musiałam za rękę prowadzić albo oni się z chęcią by oparli na moim ramieniu. Ja kogoś takiego nie chcę. Jestem wychowana, że w rodzinie to mężczyzna nosi spodnie, a no i, i dlatego nawet poszukiwań nie ma co do tych facetów, bo jestem tak po prostu zajęta i zakochana w tej swojej pracy, która jest moją, moją pasją i hobby, że no, musiałby ktoś po prostu na mnie przypadkiem wejść i mnie zaciągnąć do kawiarni, zaprosić, bo mi się nawet umawiać nie chce. To jest takie nudne, znowu opowiadanie o sobie, coś takiego, takie poznawanie siebie, to, tego, zadzwoni, nie zadzwoni, powie, nie powie, więc no nie wiem, może po programie coś się zmieni. Nie bójcie się mnie, bo podobno mam opinię, że jestem taka pewna siebie, wyniosła i zarozumiała. To jest nieprawda, to jest taka otoczka. Ja ogólnie jestem nieśmiała, jak mi się mężczyzna spodoba, to po prostu ja nie wiem, co ja mam zrobić ze sobą, z rękoma, z włosami, najchętniej bym się pod stół schowała.
No właśnie, ale to może aplikacje randkowe, czy w ogóle nie jesteś zwolennikiem?
Nie no, gdzieś tam kiedyś miałam jakiegoś Tindera, chyba jeszcze on gdzieś jest aktywny, w czasie, kiedy właśnie przyjechałam do Warszawy i był ten okres pandemii. No i żeby nie dać się zwariować, no to żeby móc wyjść czasami gdzieś do kogoś, odezwać się, to było to, ale ja od razu, u mnie jest krótka piłka. Jak, jak mężczyzna do mnie pisze u ciebie czy u mnie kotku, no to od razu jest skreślony, albo jak tam mija ci dzionek. Panowie, pamiętajcie, nie zaczynajcie tak i nie piszcie do mnie absolutnie w ten sposób.
Nie piszcie tak. <laughs> No właśnie, przeglądając twojego Instagrama, zwróciłam uwagę, że bardzo często pod zdjęciami pojawia się menedżerka Joanny Krupy i zastanawiam się, czy może ją znasz.
Ale że oczywiście, znam, znam oczywiście menadżerkę Joanny Krupy i tak nawet do niej mówię, Asia, no to jest fantastyczna dziewczyna i tak sobie kiedyś wymarzyłam, że Boże, jakby mi ten program przyniósł jakąś taką sławę, to chciałabym, żeby ona była mona, moją menadżerką, ale mój syn od razu wylał na mnie kubeł z zimną wodą, mówiąc, że ona jest menadżerką wielkich gwiazd. No to tu już się temat urwał, ale uwielbiam ją. Ona jest bardzo podobna do mnie, bo to ona też jest pracocholiczka. Uwielbiam z nią wspólne wyjazdy, bo ona jest wiecznie na telefonie i ja jestem wiecznie na telefonie. Więc y, my się świetnie rozumiemy, nam to nawzajem nie przeszkadza, nikomu to nie utrudnia y, pobytu i my będąc na plaży, w knajpie, na obiedzie, na zakupach, cały czas odbieramy telefony. Nawet kiedyś ona odebrała mój, a ja jej przez przypadek. Więc no świetna dziewczyna, pozdrawiam ją serdecznie.
Ale czy miałaś okazję poznać może Joasię Krupę?
A tak, oczywiście, ona też się ubiera u nas w buticzku, też przemiła, fantastyczna dziewczyna. I w ogóle, co ja lubię w tych y, y, takich gwiazdach? Ja nie wszystkie gwiazdy lubię, ja lubię takie gwiazdy, które są na co dzień skromne. I ona taka jest, Joanna właśnie Krupa, ona przychodzi do nas do butiku i są, w ogóle nie widać po niej, że to jest Joanna Krupa. Widać po niej, że ona jest normalną, fajną dziewczyną. Tak samo Doda, potrafi do nas przyjść, usiąść sobie na podłodze, na czerwonym dywanie, pogadać z nami. Wiele, no nie mogę teraz powiedzieć o niektórych klientkach, ale niektóre klientki, z całym szacunkiem, nie obgadując nikogo oczywiście, mają bardziej taką formę gwiazdy, mimo że nimi nie jesteśmy, niż te prawdziwe gwiazdy.
No pewnie po części tak jest, tak mi się wydaje. Też taką rzeczą, która często pojawia się w programie, jest to, że na ogół większość diabelnie boskich stosuje medycynę estetyczną. Jaki ty masz stosunek do tego tematu?
A no to ja nie znam kobiety, która y, nie lubi medycyny estetycznej, ale znam wiele, które lubią, a się w ogóle do tego nie mogą przyznać i nie chcą. Y, ja bardzo lubię, natomiast nie lubię, y, nie lubię, słuchajcie, takiego przerobienia, nie lubię za mocnej tej, tej, tej całej estetyki i nie lubię, jak gołym okiem widać. Y, ja w ogóle bardzo późno zaczęłam, bo w wieku lat czterdziestu no uważałam, że wcześniej na tyle dobrze wyglądam, że nie potrzebuję tego, a poza tym też nie miałam kasy, no co tu dużo będziemy owijać w bawełnę, no nie miałam na, na, na tyle funduszy, więc pierwszy botoks sobie zrobiłam u pani doktor Kamili z Częstochowy, bo ruszało mi się czoło. I miałam rwią, nie rwią, tylko lwą zmarszczkę. Więc ona mi to usunęła i później co pół roku jakoś się tam spotykałyśmy właśnie na, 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 na takich delikatnych zabiegach. A w Warszawie nie dałam się pochłonąć tym wszystkim medycynom estetycznym, mimo że mam dobrego kolegę Maćka, który naprawdę fajnie program prowadzi, dużo celebrytek do niego przychodzi i mam ten dostęp do niego w każdej chwili. Natomiast u niego bardzo cenię sobie lasery, bo to jest zagęszczanie skóry i ludzie mnie dzięki temu chyba jeszcze do tej pory poznają, a nie to, że się zmieniłam przez tą medycynę estetyczną, bo jestem przerobiona w coś takiego. Jestem zadbana, a nie przerobiona.
No właśnie, to jest chyba taka, taka ważna rzecz, bo czasami są osoby, które zbyt dużo tej medycyny estetycznej stosują i jednak to jest taki styl.
Tak.
A ty jaki masz styl, jakbyś mogła go określić?
Ale styl czego?
Styl siebie, ubioru, jak, jak byś oceniła? Bo też mam wrażenie, że w Diabelnie Boskich każda chce być taka oryginalna i ten styl jest bardzo konkretny. Na przykład Laluna, którą wspomniałaś, jest porównywana do Kim Kardashian.
Tak, ja Lalunę uwielbiam i uwielbiam jej styl i uwielbiam to, jak on, ona głośno o tym mówi, że ona y, ma mieć piersi plastikowe, y, sztuczne, a żeby nie były absolutnie naturalne. I jej to pasuje, ona się w tym świetle y, świetnie czuje, odnajduje i to, i to jej po prostu idealnie pasuje. Ja natomiast nigdy się nie wzorowałam na nikim, y, zawsze miałam swój styl, zawsze ten styl był wyróżniający się. Moja, bab- moja mama i moja babcia, jak przyjeżdżałam do Katowic, bo ja jestem Ślązaczką ogólnie, yy, przyjeżdżałam już na święto Bo- Bożego Narodzenia albo wcześniej na pierwszego listopada, to one już się tylko wcześniej modliły, Boże, w czym Jerunie, w czym ta dziołcha znowu tutaj do nas przyjedzie. No bo to wiadomo, no słuchajcie, ta moda była taka, a nie inna. Ja się wychowałam w latach, kiedy były buty na kartki, no to teraz bym tego nie przeżyła. No wtedy jakoś się tam ratowaliśmy, no butów nikt mi nie zrobił. Ja zawsze byłam niekonwencjonalnie ubrana i bardzo odważnie. Teraz już ze standardami, z wiekiem, włosy przyciemniłam, chodzę, widzicie, w garniturach, ale gdzieś tam czasami goły brzuszek czy tam krótkie spodenki to jeszcze, jeszcze sobie zarzucę, jak jest duży upał.
No właśnie też takim tematem ostatnim, który chciałam poruszyć, to temat związany z Małgosią Rozenek Majdan, bo wyszło, że podobno jesteś jej sąsiadką. Przynajmniej tak czytałam. I moje pytanie, jak ty oceniasz w ogóle jej karierę?
Słuchajcie, jej kariera to jest fenomen. To się posypało jak z tą całą Derpiński. Podziwiam ją. Na początku powiem wam, że byłam taka, mm, badałam ją, badałam, bo właśnie ona po sąsiedzku ma butik vis-a-vis mnie. Dosłownie zaglądamy sobie do okien, czasami machamy. I ona, nie ukrywam, też do nas parokrotnie weszła do butiku, ale taka była bardzo zachowawcza, taka nawet troszkę zimna, chłodna, posągowa, no oczywiście piękna, więc ja tak no nie miałam takiego zdania ciepłego na jej temat, tylko taka zawsze była z dystansem dla mnie. I później, nie wiem, jeden wyjazd do Sopotu na, właśnie na festiwal, drugi, trzeci, gdzieś tam się widziałyśmy na urodzinach Pudelka i no po prostu jest zjawiskowo piękna, dziewczyny jest zjawiskowo piękna i jak ktoś tam ją porównuje do jakichś innych kobiet, do byłych żon Majdana, Majdana, dobrze powiedziałam? Tak, dobrze. Chciałam z Najmanem, żebym nie pomyliła, prawda? Więc, yy, więc naprawdę uważam, że pani Rozenkowa jest jedyna w swoim rodzaju, klasa, pięknie zrobiona, właśnie delikatnie. Nikt nie wie, czy jest zrobiona, czy nie, czy jest wiecznie wyspana. No, chciałabym być taka jak ona i wyglądać tak jak ona. To jest jedyna kobieta, która... A, jeszcze nie, przepraszam, jeszcze J Lo, tak, jeszcze J Lo. To są Takie moje dwie super fanki, które, znaczy fanki, chciałabym tak wyglądać i tak się pięknie wolno starzyć jak one.
A czy miałaś okazję poznać Radka Majdana?
Tak, tak, miałam, miałam, miałam. No to jest Goguś. <laughs>
Czyli tak zawsze kroczy za nią.
No tak, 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 przystało, oczywiście, że tak. On tam no nie gra pierwszych skrzypcy, tylko jest w tle, ale w tym tle bardzo dobrze wygląda.
To czego mogę ci życzyć, Monika, na koniec naszej rozmowy?
Kochana, ja uwielbiam wywiady, a z tobą to są sympatyczne. Bardzo y, lubię udzielać wywiadów i chciałabym, żeby y, moje plany się ziściły co do tego butiku, gdzie myślę, że klientki będą tutaj pisały komentarze i żebyśmy wszyscy zdrowi byli, łącznie z całą moją rodziną, moim ukochanym synem i wami wszystkimi.
Dziękuję ci bardzo za te życzenia i też życzę tobie również zdrowia. Dziękuję wam bardzo za to, że byliście.
Dziękujemy ślicznie.